Witam serdecznie na moim kolejnym filmiku. Ten filmik, jak mniemam, jest dość bardzo oczekiwany przez Was, bo czytałem komentarze i prywatne wiadomości, również na live chatach też o tym mówiliście, że chcielibyście taki zestaw, żeby się pojawił. Nie znam powodu konkretnego, dla którego chcecie akurat zobaczyć ten zestaw, ale to nieważne, zrobiłem coś takiego. Także zestaw wyszedł mi tutaj konkretnie jakieś 43 tysiące, około 43 tysiące złotych. Jest to zestaw pod rendering. Od razu zaznaczę, że coś takiego do zastosowań prywatnych, do domu czy też pod gry nie ma żadnego sensu i mija się kompletnie z celem. Także to byłaby kasa wywalona w błoto, natomiast jeżeli ktoś renderuje, jeżeli ktoś na tym zarabia, jeżeli to jest jego źródło utrzymania, prowadzi jakieś studio nagrań czy też studio fotograficzne, obrabia duże pliki wideo, jak najbardziej ma to sens i ta kasa będzie wydana dobrze. Także tak, jakie podzespoły wybrałem? Płytka to jest płyta EVGA Classified SR-X. Jest to płyta obsługująca procesory Intel na podstawce 2011, ale obsługuje ona procesory Intel Xeon, o których za chwilę troszkę więcej powiem. Można zamontować na niej naprawdę sporo pamięci RAM i posiada również 7 złącz PCI Express, które będą nam potrzebne, a to za chwilę zobaczycie dlaczego. Także płytka kosztuje 2700 zł, ale moim zdaniem to jest jedna z najlepszych płyt pod takie zastosowanie. Procesory. Tutaj cena troszkę szokuje, bo za jeden procesor musimy zapłacić prawie 7,5 tysiąca złotych. Jest to, jak wspominałem wcześniej, Intel Xeon. Dwa takie procesory oczywiście musimy kupić. Jest to E5 2687W, taktowany z 3,1 GHz i co ważne, ma 20 MB cache. Jest to bardzo przydatna sprawa i z pewnością się przyda. Procesory te cechują się niskimi napięciami i wydzielają bardzo małą ilości ciepła, także to też jest dość istotne. Mamy, pamiętajcie, takich procesorów dwa, także one i tak zrobią swoje. Dalej na dysk systemowy wybrałem dysk SSD OCZ Vertex 4 256 GB. Tutaj sądzę wystarczyłoby 180, nawet 120. Natomiast możemy sobie na nim postawić wszystkie programy, wszystkie użytkowe programiki. Przy renderowaniu pewnie będzie ich sporo, postawimy system, tak że wszystko się zmieści, zostanie nam nawet troszkę miejsca. Lepiej więcej jak za mało, a przy kwocie 43 800 zł moim zdaniem nie jest aż taką dużą kwotą. Także akurat tutaj taki, a nie inny dysk. A na wszystkie dane, ponieważ sądzę, że jeżeli ktoś renderuje, to ma duże ilości plików wideo i potrzebuje sporo miejsca, wybrałem trzy dyski OCZ Revo3 960 GB na PCI Express. Są to dyski naprawdę bardzo, ale to bardzo szybkie. Zapis dochodzi do 1300 MB na sekundę, a odczyt do 1500. Także bardzo szybkie. Do tego czas dostępu, zobaczcie na to. Normalnie dyski SSD mają w granicach 0,1, 0,2. Ten ma tak naprawdę to natychmiastowy dostęp, także Naprawdę dyski bardzo szybkie i przy dużych plikach, zwłaszcza przy ich kopiowaniu, naprawdę się przydadzą. Także można oczywiście zastąpić je tutaj dyskami SSD, które są równie szybkie, znaczy nie równie szybkie, są połowę szybkie jak te powiedzmy, natomiast też dużo tańsze. Natomiast mówię, no to jest komputer, który ma ułatwić życie i tutaj szybkość dysków moim zdaniem jest też bardzo ważna. Dalej, pamiątki. Pamiątki wybrałem Corsaira, DDR3 oczywiście, taktowane 1866 MHz. Jest to zestaw 16 gigabajtowy, przepraszam, czyli 4x4. I takich zestawików kupujemy dwa i w sumie będziemy mieli 32 GB. Do renderowania 32 jak najbardziej jest wskazane moim zdaniem i 16 tutaj może być za mało, zwłaszcza jeżeli mówimy o dużych plikach, także i chcemy, żeby to było zrenderowane szybko. Także tutaj ilość pamięci jest naprawdę znacząca. Można, ja bym powiedział, pokusić się nawet o ilość pamięci 64 GB. Ta płyta spokojnie to obsłuży. Oczywiście musimy mieć też do tego odpowiedni system, czyli Windows Professional albo Windows Ultimate. Także te dwa Windowsy mogą tylko i wyłącznie obsłużyć taką ilość pamięci. Także pamięci tutaj ja wybrałem, jak mówię, 32 GB i wydaje mi się, że to będzie optymalna wartość. Zawsze można to kupić, jeżeli będzie to mało. Dalej, karty graficzne. Ja od razu zaznaczę, ja nie jestem zwolennikiem SLI i nie polecam. Także tutaj mogę zaproponować tak, albo dwie, albo jedną karty GTX 680. Jedna spokojnie wystarczy i nie ma żadnego z tym problemu, pociągnie każdą grę. Natomiast jeżeli ktoś wydaje taką kaskę, to być może będzie zainteresowany, żeby też może sobie pograł w jakieś gry. Jeżeli tak, to tych kart musi być dwie, znaczy musi, no może być dwie, wtedy mamy naprawdę super wydajność. I karty są 4 gigabajtowe, a to dlatego, że no, mając taki sprzęt, sądzę, że i monitor będzie większy niż standardowy, te 24 cale, powiedzmy, czy 22 cale. Będzie to już 32 cale i rozdzielczość będzie ta dolna 1600, także 2 gigabajtowa karta może już nie dać sobie rady. A przy takich rozdzielczościach dwie karty też są wskazane, żeby każda gra była płynna. Także tutaj jest do wyboru jedna albo dwie, dlatego wybrałem referencyjną, bo jeżeli dwie do SLI potrzebujemy, najlepiej wybrać, nie to, że potrzebujemy, najlepiej wybrać karty te referencyjne, ponieważ one wypychają powietrze za obudowę. I referencyjne również dlatego, że zajmują dwa sloty nie więcej, a mając trzy takie dyski i dwie takie karty, zajmiemy wszystkie sloty PCI Express na płycie. Także tutaj jak widzicie, jak bardzo przydatna jest właśnie ta ilość złącz PCI Express. Zasilacz, żeby to wszystko uciągnął, musi być też porządny zasilacz. Proponuję tutaj akurat ja Corsaira AX1200. Nie ma go jeszcze na polskim rynku, ale jest Corsair AX1200i, to jest z Digital Power.
Także jeżeli on by się pojawił, to proponuję coś takiego użyć. Nie sądzę, żeby taki zestaw był kręcony, bo nie ma tego sensu, także 1200 W spokojnie wystarczy, jeszcze będzie pewnie zapas. Także to jest moja propozycja. Obudowa, wszystko to oczywiście musi pomieścić. Ta płyta jest strasznie duża i zajmuje dużo miejsca, także proponuję Cooler Mastera Cosmos 2. Tam spokojnie wejdzie i ta płyta i spokojnie można również upchnąć jakiś układ water coolingu, czyli liquid coolingu do schłodzenia tych dwóch procesorów. O tym będę mówił za chwilkę. Także ta obudowa nie jest może i tania, ale moim zdaniem tego zestawu jest jak najbardziej odpowiednia. Także to jest to. I teraz tak, jeżeli ktoś chce sobie posłuchać dobrej muzyki, może kupić sobie Asus Xonar Essence ST. Jest to karta, no jeżeli chodzi o dźwięk, jedną z lepszych na rynku. Nie mówię, że najlepszych, bo są lepsze. Natomiast tutaj ona kosztuje prawie 700 zł i naprawdę daje super dźwięk. Także przy takim sprzęcie warto też mieć coś takiego jak porządna karta dźwiękowa. Do tego oczywiście dochodzą później głośniki, ale to już jest inna sprawa, to są peryferia, o tym nie będę w tym filmiku mówił. Teraz przejdę tak, do napędu. Wybrałem już napęd multi-combo, czyli nagrywarka DVD i Blu-ray. Także tutaj myślę, że to się przyda. Wiele ludzi nie wkłada nagrywarek czy tam odtwarzaczy DVD do komputeru, bo jest to niepotrzebne. Faktycznie można bez tego żyć, natomiast jest to czasem bardzo przydatne, zwłaszcza jeżeli chcemy zainstalować jakiś program z płyty i nie chcemy go ściągać z internetu. Także dlaczego nie? Zawsze się przyda. I na koniec zostawiłem sobie chłodzenie do procesora. Niestety nie znalazłem tego nigdzie na polskiej stronie. Kiedyś to było dostępne w sklepie cooling.pl, natomiast teraz jest tylko na zamówienie taka możliwość, ale były takie zestawy, także dlatego takie akurat podaję. Jest to EK Kit H30 z radiatorem 360, czyli potrójny radiator na 3 wentylatory 120 mm. I wydaje mi się, że to jest dobrą opcją, on spokojnie wejdzie na górę obudowy tej Cosmos 2 i schłodzi nam dużo lepiej te procesory jak standardowe kulery. Standardowe kulery oczywiście wystarczą spokojnie, bo te procesory, jeżeli nie będą kręcone, one wydają naprawdę małe ilości ciepła. Niemniej jednak, jeżeli ktoś chce mieć cicho i wydajnie, polecam taki zestawik. Tu jest w skład zestawu wchodzi wodny, rezerwuar, pompa, tuby, czyli węże, złączki, radiator. Kompletny zestaw, także jest to dość łatwe do złożenia i moim zdaniem przy takim komputerze nawet wskazane. Także to byłoby na tyle. Prosiliście mnie o coś takiego jak zestaw za 100 tysięcy złotych. Powiem tak, nie widzę sensu większego, żeby składać zestaw za 100 tysięcy złotych.
Ponieważ no co, zobaczcie, ten za 40 już jest naprawdę wypasiony. Można oczywiście złożyć coś za stówę, znalazłoby się, ale po co? Pytanie po co? Może stówę bym nie dobił nawet, bo nie wiem, czy to jest nawet realne. Ale po co? I moim zdaniem lepiej zrobić jakieś filmiki, które będą bardziej przydatne dla innych, jakieś poradniki, niż robić zestaw za stówę tylko po to, żeby go zobaczyć. Także takie jest moje zdanie. I raczej tego nie będę robił. Także dziękuję serdecznie za oglądanie. Poproszę jak zwykle łapy w górę. Do następnego razu. Pozdrawiam.